No i stało się, drodzy sanatoryjni widzowie, 10. i finałowy odcinek piątej edycji już za nami. Emisja oczywiście była wczoraj, a ja dzisiaj przychodzę do was ostatnim omówieniem odcinka w tym sezonie. Chyba że nakręcą jakiś odcinek dodatkowy, choć patrząc po przebiegu tego sezonu musiałby się on kręcić wokół jedynej pary, która powstała w tej edycji, a muszę szczerze przyznać, że pary z sanatorium miłości rozpadają się jeszcze częściej po finale niż ten z rolnika, oczywiście statystycznie mówiąc. Odcinek finałowy zaczął się w pokoju Ewy i Iwonki, gdzie Iwonka przyznała się Ewie, że na bal idzie z, uwaga, Darkiem. Takiego plot twistu chyba nikt się nie spodziewał, czyżby do Darka w końcu doszedł ten kosz, którego dała mu Anita, a może robi to dlatego właśnie, żeby Anita była o niego zazdrosna? To również jest możliwa opcja, biorąc pod uwagę jego wypowiedź z zapowiedzi odcinka, w której twierdził, że ma nadzieję, że grupa wybierze go królem turnusu. Tak, Darku, bankowo to będziesz właśnie ty. Rozmowę przerwał panią Józek, który przyszedł oficjalnie zaprosić Ewę na bal jako, jak to powiedział, senior tej grupy. Ewa udawała, że przez chwilę się waha, zastanawiając się, czy nie ma innych kandydatów, co wyraźnie speszyło Józka stojącego tam ze spuszczoną głową, no ale finalnie się zgodziła, bo przecież ona nawet na randki żadne nie chodziła, po prostu olała resztę panów już na starcie. Na wstępie tego dnia kuracjuszy czekała coroczna sesja zdjęciowa, z tym, że w tym roku wymyślono im pułapkę, także pozować będą rozebrani. Co ciekawe, lekko przerażoną minę przy ogłaszaniu wiadomości zrobiła Czanina, to znaczy Asia, która raczej żadnych zdjęć się nie lęka. Za to Darek od razu wyraził pełną gotowość do działania. Kuracjuszom kazano rozebrać się do stroju kąpielowego albo do bielizny i każdy dostał jedno prześcieradło, z którym mógł zrobić co chciał. Typu Krzychu zrobił sobie z niego pelerynę, panie porobiły jakieś sukienki i tak dalej. Darek oczywiście zrezygnował z prześcieradła, bo po co samozwańczemu królowi turnusu te szaty cesarza. Najbardziej wstydliwa okazała się być Ewa, która niechętnie rozchylała pół prześcieradła, mówiąc, że nie lubi swojego ciała i krępuje się na gości. Większość kuracjuszy jednak nawet się nie krępowała i zrzucali kolejno swoje prześcieradła niczym Darek. Chociaż on przy tym wydawał jakieś okrzyki bojowo-godowe. Po sesji jedyna para tej edycji, czyli Ula i Zdzisiek, wybrali się na wspólny masaż. Zdzichu trochę zagadywał swoją ukochaną podczas masażu, mówiąc, że przygląda się ruchom masażystki, żeby później mógł to na Uli wykorzystać. Z tego wszystkiego Manowska musiała zaprosić Zdzicha na rozmowę w cztery oczy, pomijając oczywiście fakt, że chyba tylko on tej rozmowy jeszcze nie odbył.
Zdzichu opowiedział Manowskiej o swoim małżeństwie, które rozpadło się przez jego nieudane biznesy i długi, w które popadł, przez co rodzina żyjąca na dobrym poziomie zaczęła być biedna, więc związek się rozpadł. Co ciekawe, według mężczyzn przeważnie związki się rozpadają, bo nie ma pieniędzy, podczas gdy realnie może być tych powodów multum, na przykład fakt, że osoba, która powinna być odpowiedzialna za rodzinę, okazuje się być nieodpowiedzialna i tak dalej. W każdym razie Zdzichu po rozwodzie zakochiwał się jeszcze wiele razy, ale związki się kończyły, kiedy wypalała się ta iskra. Za to teraz był zakochany w Uli i to ten temat chciała ciągnąć Manowska, wiedząc, że to ostatni odcinek i ostatnia szansa na to, żeby sobie trochę popłakać. W tym sezonie nie pokazano przygotowań, jedynie moment, jak odstrojeni jak stróż na Boże Ciało kuracjusze wsiadają do kolorowych nysek, jadąc na bal. Oczywiście oddzielnie, żeby był efekt wow, także szpaler panów czekał na wychodzące z różowej nysy panie, wymyślając już komplementy, którymi będą musieli je obsypać. Choć nie była to punktowana konkurencja, więc Darek się nie przygotował. Wygrał ją Józek, mówiąc, że każda z pań wygląda jak królowa. Później każdy z sześciu panów wziął swoją balową partnerkę za rękę i odprowadził do stolików. I tak oto okazało się, że tego wieczoru pary były zaskakująco dziwne, bo na przykład w parze z Anitą był Adam. Zanim jeszcze bal się zaczął, Józek zainicjował premierę swojej najnowszej piosenki, którą zagrał na akordeonie, rozdając kuracjuszom kartki, z których tę piosenkę śpiewali. Oczywiście muzyka i słowa by Józek. Nie wiem, jak to się stało, ale Darek, którego partnerką na balu była Iwonka, oczywiście znalazł się podczas śpiewania koło Anity. Później tradycyjnie nastąpił czas na podziękowania. Zaczął Zbyszek jakimś niezręcznym wierszem, do którego napisania chyba zachęciła go piosenka Józka. Zbyszek twierdził, że dzięki sanatorium zaszła w nim ogromna zmiana i jest teraz innym człowiekiem. Darek za to stwierdził, że program jeszcze bardziej go odmłodził, a zdawało się, że już młodszym być nie może. Asia ze łzami w oczach mówiła, że będzie jej przykro rozstawać się z 11 kuracjuszami. Ogólnie każdy dziękował za program, za przyjaźnie, za atrakcje i tak dalej. Można powiedzieć, że pół odcinka to podziękowania. Ula i Zdzichu dziękowali za poznanie siebie nawzajem. Przy tym muszę przyznać, że Ula ma tak spokojny i terapeutyczny głos, że Asia mogłaby ją zatrudnić do nagrywania jakichś medytacji.
Współprowadzącym finału był tym razem nie Norbi, a Łukasz Nowicki, którymi Manowska i kuracjusze byli trochę podjarani. Krzychu powiedział, że od razu musiał go dotknąć, żeby wiedzieć, czy jest żywy. Później prowadzący rozdali karty do głosowania i choć przez chwilę myślałam, że może się dogadali, żeby wspólnymi siłami wybrać jedyną parę tej edycji, to typy uczestników rozwiały te wątpliwości. Józek chciał głosować na Zbyszka, Zbyszek na Józka, Ewa na Iwonkę, Iwona na Ewę i tak dalej. Darek za to klasycznie na siebie, bo każdy inny wybór sprawia, że jest w rozterce. Adam, największy hejter Darka, wyznał, że chyba nikt nie zagłosował na siebie, chociaż może był wyjątek. Na gali wystąpił Andrzej Dąbrowski, którego Manowska wprowadziła pod rękę. Kuracjusze byli zachwyceni. Za to Darek czekał na wyniki wyborów, oczekując, że skoro wygrał najwięcej konkurencji, to i tym razem wygra, a jego królową zostanie Anita. Jednak Nowicki pogrzebał jego nadzieję, ogłaszając jego balową partnerkę, Iwonkę, królową Sanatorium Miłości 5. I tutaj akurat po raz pierwszy w historii chyba jest to spójne z większością komentarzy widzów. Sama bym na nią zagłosowała, bo kto inny miał zawsze misternie ułożoną fryzurę, zrobione paznokcie i wytuszowane rzęsy, a do tego jeszcze uśmiech na twarzy, no tylko Iwonka, siedząc na tronie, wyznała, że jest szczęśliwa, a chwilę wcześniej kazała Nowickiemu ucałować się w rękę. Darek już zacierał ręce na ten drugi tron, kiedy niewdzięczna Manowska przeczytała, że królem Sanatorium Miłości 5 został Józek. No pierwszy raz w historii król i królowa są zgodni z życzeniami widzów. Niebywałe, bo kto inny gra na akordeonie, saksofonie, pisze, komponuje, robi pompki i ma wąsa jak Hulk Hogan, tylko Józek. Józek podziękował wszystkim. Co ciekawe, Zdzisiek zachwycał się wyborem tej dwójki, mówiąc w sposób sugerujący, że on również głosował na Józefa, czyli wyjątkowo nie na pokojowego kolegę na jak wszyscy inni. Darek za to kręcił językiem i przewracał oczami na ten wybór. Ja myślę, że wybory były sfałszowane i że Darek może zgłosić jakąś skargę na tą komisję. Według Krzycha za to Darek zupełnie nie miał wyglądu na króla, więc od razu nie miał szans. No Krzychu też byłby spoko królem, nie ma co mówić. Później były wspólne tańce i samotne wyznania do kamery i tak oto dowiedzieliśmy się, że Darek chyba nie zrozumiał kosza, którego dostał od Anity, bo wyznał, że potrzebuje trochę więcej czasu, żeby się do niej zbliżyć. Darek ona by cię kijem od szczotki nie trąciła. Po imprezie przyszedł czas na komisyjne odsłonięcie zdjęć od fotografa. Zdjęcie Anity zrobiło furorę, a ona sama wyznała, że od razu daje na portal randkowy, czym rozbawiła kolegów.
Wszyscy pozowali jakoś tak uwodzicielsko. Józkowi mimo setek minutek, które robił fotografka, wybrała jedyne pewnie normalne ujęcie. Za to Zbyszek wyszedł na jakiegoś wystraszonego. Bardzo atrakcyjnie wyszła Ula, która zazwyczaj ubrana jest w kilka warstw ubrań, a bez nich wygląda znacznie młodziej. Jednak najbardziej zachwycony swoim portretem był oczywiście Darek. Chociaż to portret Iwonki zachwycił wszystkich kuracjuszy, bo była najbardziej rozebrana. W sumie Darek też był, ale gęste włosy na rękach były niemal jak rękawy wełnianego swetra. Nazajutrz trwało pakowanie, a Iwonka recytowała swój wiersz, trochę lepszy niż rymy częstochowskie Zbyszka. Później wszyscy tradycyjnie spotkali się na peronie z Manowską, chociaż większość przyjechała własnymi samochodami i z tego pociągu to musieli zaraz wysiadać, ale wiadomo, musi to jakoś wyglądać. I tak skończyła się piąta edycja Sanatorium Miłości. Co sądzicie o wyborze króla i królowej tego turnusu oraz o potencjalnych parach? Czy będą jakieś? I czy miłość Zdzicha Julii przetrwała? Dajcie znać w komentarzach, jakie jest wasze zdanie na temat tej edycji. A na koniec mam dla was niespodziankę, jako że jedna z widzek przysłała mi pierwszy, trzeci i piąty sezon Rolnika, a dwóch pierwszych nie oglądaliśmy razem, to pomysł jest taki, żeby ten sezon razem sobie przerobić na kanale w nadchodzących tygodniach. Dajcie znać, co o tym sądzicie, a tymczasem bye bye.